Przed obejrzeniem tego odcinka, jak ktoś jest tutaj nowy, warto zasubskrybować ten kanał. Wystarczy, że taki sam przycisk klikniecie tam na dole i zapraszam do oglądania. Yo!
Siemanko, zapraszam was dzisiaj na butelkowy challenge. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba, więc jak to ja zawsze mówię, łapeczki w górę i zapraszam do oglądania tego odcinka. Yo! Jak ten odcinek wam się spodobał, to koniecznie jeszcze raz zostawcie łapeczkę w górę. A jak ktoś jest tutaj nowy, warto zasubskrybować tutaj ten kanał. Wystarczy, że taki sam przycisk klikniesz tam do dole, wtedy się zrobi szary. Kliknąć też w dzwoneczek, by być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się ciepło, siema!